Widzowie, Dziad i Baba. Znaczy ten dzień, kiedy gramy w Granny Remake 1.8. <laughs> O kurde, ale tu jest dużo rzeczy. Dobra, Ultra. Graphic Ultra. Spider-Man. A wyłączymy ją. Outline? Granny Grandpa. Okej. Music można wyłączyć. A, włączymy. Darker? A wiecie co, dzisiaj zagramy bez Darkera? Nightmare. <laughs> Nie, easy. Bez extra locks. Bez Spider-Man. More options? Czekaj, more options. O kurde. Granny 2 jest jakaś inna? Nie, default może być. Christmas. <laughs> Slendrina, Shotgun, Grandpa Defeat Grand... O! Stone Granny? Dobra, extra tunnel może być. Mirror mode? Co to jest? Ej, dobra. Z tego będzie na pewno więcej niż jeden odcinku. No wiecie, o co mi chodzi. Więcej niż jeden odcinek, bo tu jest naprawdę dużo rzeczy do... Dobra, to znam. W każdym bądź razie to jest bardzo dużo rzeczy. Oj, mouse sensitivity. Czekaj, main settings i mouse sensitivity. O, 1.8 akurat. Oj, czekaj. Main settings. Dobra, może to dwa zostawimy. Okej, coś zepsułem, bo i myszkę widać. Nie mam pojęcia, co się stało. F1? Nie, to tak nie działa. Okej, 45 FPS-ów. <clears throat> Okej, dom babci dziadka. Mogę iść gdzieś indziej? Tu nic nie ma, więc <laughs> może tam nie pójdę. Okej, elo. I co, ktoś mnie uderzy? O, <laughs> dobra. To było dziwne. To było dziwne. Oglądałem już u Diza oczywiście odcinki z tego, więc wiem, że jest jakaś minigierka z dziadkiem. Ale kurde, ciekawe. Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Nie, jednak wiecie co? Czekaj, player control, dobra, tu nic się nie zmieniło. Sensitivity troszeczkę zwiększymy. Back to game, dobra. A wooden door, czemu mi to podpisuje? W ogóle gra. O kurde, dziadek. Walić to, <laughs> chowam się. On jest serio wolny. Co on tu dopiero teraz doszedł? O nie, o nie, o nie, o nie, on zrobi spidera. Albo nie? O, dziadek śpiewa! Słuchajcie. O, de. <laughs> Polecam zadać troszkę w górę suba. Patrz na Twitcha, link w opisie. O! Pu, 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 pu. Dobra, spider, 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 spider. Oh man. Oh man. Ale się zestresowałem, co? Ja pierdzielę, widzieliście, jak było blisko? Dobra. Jak nara... Z dziadkiem jest o wiele. Już kiedyś nagrywałem fangame. O nie, pułapka w moim pokoju jest zajebiście. Leave this house.
O nie, już kuleje. Dobra, spróbujmy sobie tego buga z oczywiście kuchnią, bo wiecie, ja w Granny jestem dobry, ale Granny z dziadkiem to już zupełnie inna kategoria. O nie, bo to jest waza tych obydwóch. O nie, tam poszedł sam dziadek. Ty, ale to dobrze teraz wiedzieć, że tam waza leci. Tylko tak, no. Babcia i dziadek, nie wiem, czy tam obydwoje poszli, więc teraz mamy problem, mamy. Okej, słyszę babcię gdzieś tam chyba. Okej, udało się. <clears throat> Czy wejdą obydwoje? Okej. O, to jest to przejście. O nie, nie włączyłem. Okej, FPS-y wzrosły. Coś tu się zepsuło z tą liną. Coś tu się zepsuło. Ale nie włączyłem laserów. No niestety. Ale kiedyś nagrywałem taki fangame z dziadkiem. No nie. Już tu idą. O nie! Dziadek tu idzie! Oh fuck. Dobra, niech tam idą. Sobie to przejście otworzę. O fuck. Dziadek tu jest. Okej, niech tam idzie. Niech tam idzie, niech tam idzie granny. To jest ważny przedmiot. Okej, niech tu przyjdzie. <clears throat> Dlaczego jest łom? Nie powinno być tu dziadka. O kurde, ta grań. Okej, te głupie kartony oczywiście. Part of shotgun. Niech to sobie ładnie spadło. Niech tam idzie. Dziadek tam jest, dobra. Oh man! Oh man! Kurak dziadek przyszedł. Okej, zobaczymy, jacy są naprawdę szybcy. <clears throat> Dobra. No, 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 chodźcie tu. Taki mądry, taki mądry. Okej, w mikrofalówce nic nie ma, dziwo. No, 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 chodź tu, chodź tu, dziadku. Idziemy, idziemy. Okej, ta waza to jest game changer. Z tym możemy zrobić absolutnie wszystko. O, part of shotgun. Akurat. Oh no. Dziadek. Czy on to słyszy? Chyba nie. Chyba tak, chyba tak. <clears throat> Dobra. Okej, niech tam idą. Okej, są obydwaj na dole. Oh no. Dziadzio milutki. Proszę cię, zostaw mnie. Okej, niech motek tam leży, my sobie idziemy stąd. <clears throat> Okej, dziadek jest tu. Co z babcią? Dobra, dziadek jest łatwy, tylko czemu on ma złego okulary? No, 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 chodź tu. Okej, mogę jeszcze dzwoneczkiem w sumie. Okej, niech tam idą. W sumie obydwoje niech tam idą. A my idziemy. Może kuchnię sobie zbadamy. W całości. Okej, znowu tędy. No, niech tam idą. Okej, tu granny przyjdzie. Ciekawe, ile ten film będzie miał. On może być długi, jeden z dłuższych. Dobra, niech tam sobie idą. Crowbar. Crowbar, do czego to? I byśmy sobie książkę zanieśli, wiecie? Tylko jeszcze babka musi tu przyjść. Granny z Vase. Okej, obydwoje tam są. Mhm. Co? Co? Widzieliście to? Ale... Co to było? Ale myk zrobiłem. <laughs> Schowałem się pod łóżko, zamiast odstawić tą deskę. <laughs> Ej, co? O, ale to było śmieszne. O nie, idzie tu dziadek. No chodź tu. <laughs> Okej, nie zahałasowałem. Okej, łap to tam, F teraz będę miał przez całą grę, kurde. Okej, idźcie tam. Okej, część broni. Okej, idźcie tam wszyscy. Sobie zaniesiemy broń. Mamy też saunę. Więc to nie jest źle. Kurde, ale tu... Nie, nie, nie. Proszę cię, niech ta strzelba leży spokojnie. <clears throat> Niech ta strzelba spokojnie leży. Okej. Okej, granny tu idzie. A, widziałem, nie? Ciekawe skąd. Oj, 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 oj. Nie będę chodził w kółko, bo wiem, że to może nie zadziałać. <clears throat> Natomiast... Pff, nie wiem, kto tam spuścił. Aha, to była tak klapa, którą ja ten... Przyjdzie dziadek, bo był alarm. Powinni obydwoje przyjść. Dobra, back to game. No ale coś z dziadkiem. Okej, no niech co to tam idzie. No i moja waza tu jest. Czy ona ich tu we dwójkę sprowadzi? Jeśli tak, to będzie dobrze. <clears throat> Chyba idzie dziadek. <laughs> Okej. No ale idzie ten dziadek, czy nie idzie? Co on, kurde, śpi? Okej, widzę jej paznokcie. <laughs> Ja pierdzielę. Tego nie było w oryginale, oni to dodali. Ale to dziwnie wygląda. <clears throat> Mnie, nie wiem, mnie już męczy ta granny na przykład. Dobra, zeskakujemy. A, nawala w tą klamkę. <laughs> Ja nie mogę. Dobra. I need something to break it.
Crowbar! Do czego? Okej, dziadek jest na dworze. Prawdopodobnie tu przyjdzie. Nie mogę rzucać w ściany. Może łomem też mogłem, tak jak z młotkiem. Dobra, dwójka tam była, widziałem. Jednak jedynka. Pip. Okej. Możemy ich tu jakoś, żeby tu przyszli? Nie, bo oni tu idą wtedy. O kurde. Grandpa, co za dureń. Okej, ona faktycznie poszła na dwór. <clears throat> Nie, nie, broń. Okej, to co, robimy wybuch. O. Kogoś zmroziło. Okej, czemu mnie nikt nie goni? Okej, Sandrina. Ty. W kolejnych odcinkach będzie na pewno świątecznie, święta w Granny. <laughs> Na pewno będzie jeszcze oczywiście na 1.8. <clears throat> Na pewno będzie jeszcze... Gdzie jest ten dziadek? Na pewno będzie jeszcze... Co tam? Granny 1.8. Granny, Granny, Granny. W święta, dziadek ze strzelbą, z mamą pająkiem oczywiście, no i z innymi rzeczami. No, dużo rzeczy jeszcze nie zrobiliśmy, ale... Okej, widział mnie bardzo dobrze. Okej, zanieśliśmy miśka jakimś cudem. Okej, zobaczymy, kto przyjdzie. Jest babcia. <clears throat> Robimy tak. Okej, to było prostsze niż myślałem. Ale nie, nie, nie. Niech tu przyjdą. Teraz zastanówmy się. Dobra, na pewno z bronią trzeba iść. Po ammo. Pewno trzeba tamto ogarnąć. Na pewno Slendriny mamy trzeba ten. Po spider key. Ej, uwolniłem się. Halo? Halo? Dobra, chodźcie mnie zabić. Chodźcie mnie zabić, bo coś się zepsuło. Chodź mnie zabić. Coś się zepsuło, nie mogę nic zrobić, nie mogę się uwolnić z pułapki, ale gówno. Jakiego <laughs> zrobiłem 360. No, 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 Granny, Granny, to było nieładne. I teraz nie mam wazy. Teraz nie mam jak ich zbejtować tutaj, żeby przyszli. Chyba że zrobię tak. I mógłbym wejść do tego. Niech tam idą. Teraz tak, co my możemy zrobić z tych wszystkich przedmiotów? Książkę możemy zanieść i możemy tamto wysadzić. Okej, chcę, żeby tam poszli. Mogę mi pułapkę rzucić, dobra, nieważne. To, a potem książka. To, a potem książka. Niech tam idą. Niech tam idą, mnie nie widzą. I jest spokój. Okej, jest Granny, jest Grandpa. <clears throat> Okej, Granny. Nie ma. Dziadek to słyszał, więc od razu idziemy. On jest przygłupi, idziemy po książkę.
Dobra, nie wie, że tu jesteśmy. A, bo on te drzwi otwiera. Ta. On chciał nas zrobić bambuko. Okej, nie ma go tu. Okej, zaczekamy. Co to jest weapon key, tak? Weapon key, dobra. To śrubokręt odblokowaliśmy. Tamto też odblokowaliśmy na dole. Jeszcze tylko trzeba do pająka. Okej. Okej, jest dziadek. Jeszcze jakby tu babcia przyszła, Jezu. Okej, jest dobrze, jeszcze tu tylko babcia przyjdzie. <clears throat> I będzie git. Okej, szybko. Oni są tępi. I see you! Okej, śrubokręt, odkręcamy. Car key. On jest czarny teraz. Okej, Granny tradycyjnie nie najmądrzejsza. Crowbar. Kurde, to czego jest crowbar? Do czego jest crowbar? Nie mam pojęcia. Czy to są jakieś skrzynki? <clears throat> Dobra, musimy iść po wazę. Musimy iść po wazę i można ich dwóch uspać właściwie. <clears throat> Ale po co nam to będzie? Niespecjalnie nam jest to potrzebne, tak szczerze. No okej, poczekamy tu, no co mamy? Co mamy robić? Pff, nie, ta gra i naprawdę. I see you. W sumie jakby tak by ich tak teraz uspać, pójść po tą broń. Idźcie tam. Tylko jednocześnie muszą tam przyjść, nie? <clears throat> Bo jak nie przyjdą, to będzie dupa. I nie możemy wchodzić w pułapki, bo... Okej, dziadek jest trochę głupi, więc robimy tak. Skupiamy babcię z nadzieją, że nie rozwali tego. I dziadek jest tu. Nie wziąłem karmy, trudno. No, żebyś wiedział. Pff, nie widział mnie. Okej, trzeba chwilę poczekać. Aż się Granny zrespi i znowu ich tam bejtujemy. No tak. Nie mam klucza. Okej, screwdriver idzie tu. Czy Granny mnie w ogóle może wyciąć z tego? Okej, idź tam, babciu. Z dziadkiem zrobimy to samo, co przed chwilą. <clears throat> W ogóle tam już można nalać benzynę. I przeciąć można TT. Okej, idą obydwoje. Pięknie, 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 pięknie. To będzie double kill. 36, 37, 56, 57, 58, 59. Okej, mam jeszcze dużo czasu. Czyli tak, klucz musimy zanieść tam z Birdseed. Co jest nam niepotrzebne kompletnie? To i to musimy tam. No i jeszcze zostaje nam tylko pepper spray, którym możemy ich co najwyżej postrzelić. W sensie, no wiecie, unieruchomić. Tylko nie wiem jeszcze, czy uciekamy. Na pewno nie uciekamy kanałami, ale tam będę musiał zaraz iść. Tylko nie wiem, czy uciekamy. Dobra, góra. Góra jest cała czysta. Został tylko pająk.
Czyli została sama góra z pająkiem. Cała góra czysta. Pierwsze, w sensie pierwsze piętro, nie parter, tylko pierwsze piętro. Całe czyste, tak, bo tam ewentualnie coś w łazience jest, jak nie widziałem tego. <clears throat> I dół jest cały czysty, bo już wszystko przejrzałem. Jeszcze gdzieś musi być melon, ale to nie wiem gdzie. No i piwnica jeszcze nie jest i na dole nie jest, czyli jeszcze dużo skrytek. A to na spokojnie. Czyli już są żywi, czyli można ich tutaj przywołać. I oni niech tu idą. Nie ma muzyki w ogóle. To jest strasznie cicho. Okej, już ta muzyka mi uszy rozwala, nie? To jest takie głośne. Niech on tu idzie. Klapa spadła jeszcze. A my pójdziemy z Weapon Key i Birth Seed. Okej, Master Key. I tutaj jest Cogwheel od razu. Warto wiedzieć. Okej, niech sobie idą tutaj. No idziemy to zanieść. I można ich w sumie wysadzić. Dobra, mała przerwa. Na czym to ja? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu ich chyba zwabiłem, z 5 minut mnie nie było. Dobra, niech tam idą. Dobra, Master Key. Nie, chyba tam chciałem iść, dobra. Olać to. O, może łomem mogę ten alarm rozwalić. Został tylko padlock key. Tu już nawet nie ma... Już nawet nie ma kodu. Tylko padlock key. To może być u Slendriny. Na pewno jest u Slendriny. No niech tam idą. A my sobie weźmiemy te cogwheele i tak dalej. Czemu ja słyszę kratę? Z złej strony. To może być to. Okej, ten dziadek jeszcze tutaj to ogarnął. Co, idziemy ich znowu zabić. <clears throat> W sensie, no wiecie. A spróbowałbym jeszcze łomem ich tutaj. W sensie łomem, czy da się, wiecie, co zrobić. Albo wiecie co? Dobra, niech tu jeszcze idzie. Idą właściwie. I chcę weaponki. Nie no, ten dziadek jakiś upośledzony jest. Okej, głupi alarm, czyli łom jest do tego. Spoko, spoko. Teraz tak. Cogwheel jest na dwór. W ogóle tak ładnie zrobili to przejście. Kiedyś było takie brzydkie. Ej, nie spadło to. To jest jakieś zbagowane. Nie mam pojęcia. A, ta notatka co robi. Okej, mam trzy sposoby na ich właściwie cztery. Kusza, strzelba, to i to. Dobra, wiecie co? Okej, chcę strzelić w tą benzynę. <laughs> Chcę strzelić w tą benzynę. Co oni robią? Oj, to było bliskie. <clears throat> No idźcie tam. Kurde. Prawie w tamto strzeliłem, wybuchło. Nie wierzę w to. Ty też, dziadek, spadaj. Jakbyście tak grzecznie jednocześnie poszli. <laughs> Okej, co to jest? Co to jest, mi powiedzcie. Kurde, zabiła mnie. Serio? Nie wiedziałem, że tak się da, że ona mnie może zabić w samochodzie. Kurde, dzień czwarty, a brakuje nam tylko jednej rzeczy do wygranej. <clears throat> No nie. Dobra, idziemy do pająka. No, gin sobie, gin sobie. Dziadka strzelbą zabijemy. Chodź tu. Dziadziu. Ej, ta gra jest naprawdę dopracowana, to jest prawie takie odczucie jak... <clears throat> prawie takie odczucie jak... Podobne odczucie jak na Steamie i niby nie to samo, ale wiecie, ale jest bardzo podobnie i bardzo mi się to podoba. Fajnie taki vibe oryginalnej gry. O, a za minutę 20 sekund się powinni zrespić, więc szybko idziemy. Gdzie jest bełt? Dobra, idziemy najpierw to zrobić, kij z tym. Nie ma babci pająka, więc jest dobrze. Czy to nie powinno być wody przypadkiem w sumie? O kurde, jest woda. Okej, się zablokowałem chyba o pająka, nie wiem. Nie ma babci pająka. Wyłączyłem ją. Playhouse. Okej, tam to kółko powinno być. Coś tu jest? Meat, okej. Nie jest źle. <clears throat> A tu bym mógł kurkiem, ale... Czy ja to chcę otwierać? Chyba nie. <clears throat> Engine part. Bo ogólnie babcie dziadek tu mogą wejść. Co by wyglądało komicznie, no ale <laughs> musicie uwierzyć na słowo. Ale ja ich tu nie chcę. <laughs> Oni nie. Bo to jest ta specjalna kratka, żeby tu weszli. Ale ja nie chcę, żeby oni tu wchodzili, więc nawet nie ma co. No tędy nie chcemy, ale tutaj jest to i tutaj jest duża szansa, albo ewentualnie w arbuzie może być. Jedynka, prawda? Oj, oj, oj. Nie, nie. To wygląda bardzo źle ta winda. Na Steamie to jest o wiele lepiej zoptymalizowane. Czemu tam jest w ogóle guzik? Jakby... Okej, w tym może być klucz. Oby w tym był klucz. Oby. Tu można wejść, to jest ten kurek. Dobra, tu rzucimy arbuza. Powinni tu przyjść, a my pójdziemy sobie tędy. Okej, moja waza jest na dole. O, idą tu obydwoje.
Dziadek jest głupi. My idziemy na dwór. <clears throat> I oby to był ten klucz. Oby to było to. Bo ja już chcę to kończyć. W sensie bardzo przyjemnie się gra, ale wychodzimy stąd. Jeśli to jest naprawdę wszystko, to. Okej. Zrobiłem to. Zrobiłem to jeszcze z miśkiem. Nawet mnie nie gonili, jak miałem miśka. <laughs> Ja nie mogę. Dobra, łatwo. Łatwo, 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 łatwo. Cień ducha? Cień ducha? Podejrzane. Ale Essa, czemu on miał broń i tego jednocześnie? O co chodzi? Dobra. Wszyscy we trójkę mnie pożegnali. To było dobre. To była dobra gierka, <laughs> naprawdę. W kolejnym odcinku będzie jeszcze kilka odcinków z tego, bo to jest bardzo dobra gra. I naprawdę żegnamy się i <laughs> siemano.